Tylko 6,66 za bambusy z krańca Afganistana oraz za jedyne 2,99 kg kaktusów z Albanii.
Lazar! Tylko... No dobra, oddam go za free. Proszę, weźcie go, proszę! Witajcie w kolejnym odcinku. Lazar.
Witam.
Wtuliś.
Siema.
Chcielibyśmy wam pokazać, co zbudowaliśmy. Znaczy, co Lazar zbudował, bo to on siedział po nocach. Dziecko.
Tylko 3 noce do czwartej.
No, tylko 3 noce.
Tylko, oczywiście, tylko.
Widzicie? Piękna farma bambusów. Piękna. Domek.
Tam ogromny liść fasoli.
Całkiem, całkiem. O, tu były zwierzaki, ale w Tulu się pożar. Tu widzicie nasza chatka. Trochę rzeczy. Tam nic nie ma, nawet nie sprawdzamy. Złota kostka, jako dowód, że jesteśmy bogaci. Bo tak wcale nie jest, ale musimy się dowiecie.
Wartość.
Dowartościować.
Dziękuję. Tutaj Lazar wyhodował... Nie, naprawdę, naprawdę nie wiem, jak on to zrobił. Bez game moda...
Magiczna fasolka.
Bez game moda to trudne, a on to zrobił. Dzisiaj mamy w planach. W którym się szukać diamentów. Lazar nie wiem.
Forever.
Ja będę kamerzystą. Tak więc.
Ja tam...
I ja może wykopię diament.
Nie, tak na serio. Ja to se lecę do kopalni, muszę znaleźć żelazo na zbroję.
Dobra.
To jest moje zadanie.
To ja tu...
Bo muszę zabić tego nobiszona, który tu lata, jak widzicie.
<laughs>
No ma krzywy ryj, no ale cóż, no trzeba tak żyć.
No dobra. Ja tu zrobię przerwę. Znaczy, ścinkę. No, ścinkę. I spotkamy się, jak któryś z nich coś znajdzie.
Dobra, nara, idę do kopalni.
Kopu, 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 kopu. Jupi, diament! Jupi, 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 jej, jupi, jupi, ja. O! Gin!
Oddawaj!
Mój skarb forever!
Nie!
Lazar. Ale wtulić, on był z nas najmądrzejszy. To niemożliwe, żeby rzucił się to nawet za diamentem?
Nie wiem. Musimy to przemyśleć. A jak na razie trzeba go jakoś uratować.
Jestem za. Może poszukajmy czegoś.
Wiesz co? Wiesz co? Ostatnio jakoś dziwnie się zachowywał. Był jakiś inny. Może sprawdźmy...
W ogóle wyhodował jakąś wieżyczkę?
Może chodź sprawdźmy jego rzeczy. Może tam coś znajdziemy.
Jestem za. Sprawdźmy jego skrzynię. Łóżko i wooden plank. Ale jest jego łóżko. Rozwal je.
No to może tak. Rozwalmy łóżko i wooden plank. O lol. To jest pamiętnik.
Co? On był aż tak mądry, żeby nam to w taki sposób przekazać? Co tam pisze?
Nie wiem, sekunda. Już czytam. To ja. Oto ja, Lazar. Zapisuję to moje ostatnie odkrycie. Na północ od magicznej fasoli znajduje się mroczna świątynia, ale nic o tym nie powiedziałem moim braciom. Boję się, że gdy się o tym dowiedzą, postanowią zbadać tę świątynię. Jako trzeci z braci postanowiłem dochować tej tajemnicy i ochronić moich braci.
Jezu, dlatego to coś wyhodował.
To to miało nam przypominać o tym.
Może rzućmy okiem, co ty na to?
Dobrze.
Na północ?
Czyli to tak, tutaj.
Wtuliś!
Co to jest?
Nie zbliżajmy się. Nawet
Pierwszy raz to widzę.
musimy się przygotować.
Dobrze. Chodź, wykujmy sobie miecze i zbroje. O, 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 o.
Oh, and no one knows your name. There's nothing to gain, but the days don't seem to change.